<clears throat> Dzisiejszy dzień będzie taki na luzie, bardziej cardio. Na ciężary nie wchodzę. Trochę porozluźniam mięśnie. Popracuję może z ciężarem ciała. I tak to by się przedstawiało. 13 minut, 210 kalorii. Idziemy dalej. Stop. Witaj, grupo. Witajcie, moi mili. Jak rozpocząłem fitness, rozpocząłem z aktywnością, biegnąc za zdrowiem, chcąc dogonić zdrowie. Po 8 miesiącach aktywności udałem się do lekarza rodzinnego, żeby zrobić profilaktyczne badanie krwi. Przed rozpoczęciem czegokolwiek, przed tą intensywną aktywnością, przed sportem, miałem podniesiony cholesterol, miałem podniesiony cukier, brałem tabletki na nadciśnienie, tabletkę piątkę i plus dodatkowo brałem tabletkę na refluks. Mówiąc normalnie, dla wszystkich będzie wiadomo, ci co to mieli, mieli do czynienia refluks, inaczej zgaga, palenie przewodu pokarmowego, nadstan kwasów żołądkowych. Po zrobieniu badań, po zrobieniu profilaktycznego badania krwi, okazało się, cukier za niski, pani doktor mówi, pan się nie przejmuje, cholesterol na poziomie. Czy pan bierze tabletki na nadciśnienie? Ja mówię, pani doktor, postanowiłem sam odstawić, bo po 3 miesiącach ćwiczeń moje ciśnienie się unormowało, jak i puls, wszystko było w normie, ciśnienie idealne, książkowe. Pani doktor mówi, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy bierze pan tabletki na refluks? To była tabletka bodajże pantoprazol. Pantoprazol, ja mówię, że nie biorę, bo nie czuję takiej potrzeby, nie mam refluksu, nie mam zgagi. Jem, staram się jeść dużo gotowanego, zapomniałem o smażonym. Brzuch mi uciekł, czyli te kwasy po prostu znalazły się w swoim miejscu, nie szły do przewodu pokarmowego. I pani doktor powiedziała, że bardzo dobrze. I uwaga, pantoprazol, który został mi przepisany jakiś czas temu, Przed ćwiczeniami pani doktor powiedziała, że to już można brać do końca życia. Jeżeli ktoś bierze tabletki na refluks, na zgagę o nazwie pantoprazol, uwaga, pani doktor powiedziała, że teraz zdiagnozowano, zbadano, wybadano, że długotrwałe branie pantoprazolu, czyli tej tabletki, wywołuje u pacjentów, nazwijmy to tak, osoba biorąca tabletki ciągle jest pacjentem jakimś, wywołuje Alzheimera. Uwaga, nie będziesz miał refluksu, będzie wszystko ok, nie będzie paliła rura. Ale czy sobie kiedyś uświadomisz o tym? Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Miłej niedzieli życzę.